Na dzisiejszym filmiku pokażę Ci fajny ścieg ręczny. Jest to ścieg, który może uratować się w sytuacji, kiedy spruło Ci się kawałek podłożenia w dzianinowej bluzce. Taki ścieg, który widzisz często na podkoszulkach, różnego rodzaju dzianinowych rzeczach. On się znajduje na dole, na rękawach i wygląda w ten sposób, że z jednej strony ma dwa przeszycia, natomiast z drugiej jest taki zapętlony ścieg z nitek. No i on się charakteryzuje tym, że jest elastyczny. Czasami się zdarza, że ten ścieg się rozpruje, no nie cały, ale mamy na kilka centymetrów sprute, no i nie wiemy, jak to naprawić. Możesz mieć maszynę, ale nie mieć takiego ściegu, a może nawet nie masz w ogóle maszyny do szycia, albo no nie wiesz, jak to uzupełnić ten brak, więc dzisiaj Ci pokażę, że jest taki fajny ścieg ręczny. Zobacz, to wykonałam ręcznie, żeby Ci pokazać, że w pewien sposób jest on jakiś tam podobny, jeśli się zrobi go dokładnie. Jest elastyczny, się rozciąga i z jednej strony ma takie zapętlone nitki, natomiast z drugiej ma no, ten taki podwójny ścieg. Oczywiście no, on może wyjść lepiej lub gorzej, w zależności jak to przećwiczysz. Ja tutaj to dałam taką próbkę, ale teraz pokażę Ci, jak to zrobić, żeby w takich awaryjnych sytuacjach, kiedy tutaj kawałek Ci się wypruło gdzieś tam w podkoszulce, żeby można było samodzielnie to z łatwością naprawić. Przystępujemy do nauki tego fajnego ściegu. Pokażę Ci teraz, jak robię ten ścieg ręczny w powiększeniu kontrastową nitką. Ty oczywiście, jak będziesz robić jakąś rzecz, to dobierz nitkę jak najbardziej podobną do szytego ubrania. I te kroki, które ja będę robić duże, to Ty rób bardzo malutkie. Wbicia między poszczególnymi ściegami do przodu, no musisz dopasować do tego, co jest na ściegu, który się spruł, około trzech milimetrów. Natomiast szerokość tutaj na, w, w, na bok to musisz dopasować też do szerokości swojego sprutego ściegu. Ja natomiast będę robiła w dużym powiększeniu, żeby lepiej było wszystko widać. Zacznę od tego, że schowam najpierw supeł, który tutaj się brzydki znajduje, czyli wbiję pomiędzy dwie warstwy, w jedną warstwę tą, która jest podwinięta. No to będzie na szerokość około pięciu milimetrów tego ściegu. U mnie to będzie oczywiście więcej. I teraz jesteś w takiej pozycji nitki. Teraz schodzę trochę niżej i wbijam nitkę i wybijam no, te około trzy milimetry dalej tak naprawdę. I chociaż u mnie to jest właśnie więcej, żeby było lepiej widać. A, ale ważne jest teraz, żeby nitka, która tutaj jest, znalazła się pod igłą i była skierowana na prawo. No i teraz wyciągam, ja sobie tutaj jeszcze mogę przytrzymać od razu, żeby ładnie ten ścieg układać. I tutaj wychodzi taka nitka, która jest w ten sposób, idzie tak, ona zakręca i robi taki łuk i dokładnie przyjrzyj się, jak ten łuk wygląda, bo on będzie bardzo ważny. I tutaj wychodzi mi nitka, którą wybiłam w danym miejscu i następny ścieg będzie ważne, że będę musiała wbijać w tym samym miejscu, ale za każdym razem będę musiała zapętlać za tą właśnie nitkę skośną, żeby ona się trzymała, żeby nie wypadała. Ona, zobacz, ona sobie może tutaj się uwolnić, dlatego ja będę musiała za każdym razem za tą nitką wbijać się. Jak jestem tutaj, to teraz przejdziemy na drugą stronę. No tu zaczynamy te piętro, tutaj zaczniemy i też za tą nitką wbijamy i w tym miejscu i do przodu o ten nasz skok trzy milimetrowy. Ale teraz musisz tą nitkę, która tutaj się znajduje, przełożyć też pod igłą, ale na drugą stronę. Czyli w tamtym wypadku było na tę stronę, a teraz na drugą. I znów idziemy igła do góry. No i można sobie tutaj tak wyciągnąć, przytrzymać ręką. I znów wyszła taka łukowata nitka, ale tym razem w drugim kierunku. Możesz sobie tutaj przytrzymać, od razu można sobie układać nitkę, która jest skierowana takim łukiem na prawo. I teraz jest ważne, że trzeba będzie się wbić w tą nitkę, ta, która była pierwsza, która szła tym łukiem i teraz za tą nitką, żeby ją przytrzymać, ale w to miejsce, które tutaj widzisz. Czyli tutaj trzeba się wbić, ujmując nitkę tą właśnie i znowu wbijam i te trzy milimetry dalej. I znów dbam o to, żeby nitka była pod igłą i kierowała się na prawą stronę. I znów wysuwam. Tutaj możemy sobie tak sprowadzić i zaciśnij delikatnie, żeby tu już ładny ścieg się tworzył. I teraz znów możesz albo ją po prostu na razie zostawić, odszukujesz o tą nitkę, która tworzy tutaj ten łuczek, za nitką tutaj, ale w to miejsce, gdzie tutaj było już wbite, wbijasz, wybijasz igłę i nitka idzie pod igłą i znowu wyciągasz i formujesz ładny ścieg. I możesz sobie też tak robić, że od razu układasz nitkę łukiem na prawo. Teraz bierzesz tą pętelkę za tą właśnie zapętloną nitką w tym miejscu, gdzie wcześniej już była wbita igła. Wyciągasz. Musisz dopilnować, żeby igła była nad nitką, która skierowana jest na prawo i znów to wyciągasz. Przechodzisz na drugą stronę i teraz możesz sobie znów od razu ułożyć niteczkę grzecznie na lewą stronę, przytrzymać ją w tej pozycji za tą nitką, o za tym łukiem zapętlasz ją, żeby ją uchwycić i w to miejsce wbijasz. Igła musi znaleźć się nad nitką, która jest skierowana już ładnie ułożona na lewo i idziesz krok po kroku. Te wszystkie kroki musisz powtarzać znów w ten sposób. Za tą nitką wbijasz i do przodu. I tak naprawdę jak zrozumiesz, za którą niteczkę <laughs> trzeba tutaj chwycić i gdzie wbić, no to już będzie prosto, bo raz idziemy tutaj, Od razu sobie układasz, możesz sobie od razu tak ułożyć. Tym razem za tą nitką tutaj wbijasz i do przodu. I krok za krokiem powtarzasz cały czas to do przodu. Jeśli chcesz zakończyć ścieg, to zawsze kończ na tej stronie, czyli nie tutaj, gdzie jesteś wbita w, jeden, w jedną warstwę materiału, tylko właśnie w tym miejscu, gdzie jesteś na dwóch warstwach. Wyciągnij nitkę i kończąc ścieg musisz zadbać o to, aby ta właśnie pętla ostatnia, żeby ona no nie spadła z tej właśnie nitki, czyli naciągnij sobie już ten ścieg, przytrzymaj i tak zapętlij właśnie tą ostatnią końcóweczkę, żeby ta właśnie pętelka łukowata została unieruchomiona, żeby ona się nie wyślizgnęła, czyli możesz sobie tak przyłożyć nad nią, pod nią. Teraz robisz pętelkę, dwa, trzy razy prze-, przewlekasz nitkę, no i ściągasz, robisz taki supełek. I teraz, żeby to się nie wypruło, nie obcinaj od razu tutaj przy samym końcówce tej nitki, ale włóż jeszcze w to miejsce, gdzie skończyłaś i tak pomiędzy dwoma warstwami, pomiędzy podłożeniem a bluzką, wbij sobie tutaj i tak jeszcze d-, malutkimi takimi kroczkami wbij, wybij, wbij, wybij kilka razy tutaj wzdłuż tego ściegu, żeby nitka się tutaj wtopiła, zatopiła właśnie w ten, w ten bieg tego ściegu. Przez to ona będzie dłuższa. Ty ją tutaj zabezpieczysz, dopiero utniesz ją po kilku centymetrach, po tam powiedzmy półtora centymetra, ona się wtopiła tu w ścieg, jej nie widać, a tym samym jest większe prawdopodobieństwo, że to wszystko będzie się trzymać. No tak wygląda w powiększeniu mój ścieg. Tutaj no widać, ta nitka też tutaj mogła być na końcu jeszcze przytrzymana, ale powiedzmy, że już tak troszeczkę ucieka nam ta końcówka. Można byłoby jeszcze raz tutaj zapętlić na końcu. Ale chodzi o to, żeby ten ścieg właśnie wyglądał mniej więcej w ten sposób, jest elastyczny. Z drugiej strony powinniśmy dążyć do tego, żeby ten ścieg, który się tworzy na prawej stronie, żeby był jak najbardziej równy. No i właśnie, żeby te skoki były równe, no trzeba to poćwiczyć. Jeśli zrozumiesz, które wbicia i wybicia igły są odpowiedzialne za tworzenie tego ściegu, no to myślę, że z czasem dojdziesz do perfekcji. No i też trzeba się starać, żeby te wbicia między igłami były stałe. No ale mówię, tu nie musimy być idealnie, ważne, że uratujemy naszą bluzkę.
Jeśli w takiej bluzce dobierzesz nitkę, jeśli będziesz robić malutkie kroczki, no to myślę, że na takim odcinku pięć sześć centymetrów, który jest spruty, jakoś tragedii nie będzie, bluzka będzie uratowana, no nie będziesz musiała iść do krawcowej, ani martwić się, że nie masz maszyny, renderki, albo nawet w ogóle wyciągać maszyny. Zrobisz to ręcznie, chwila pracy i gotowe. Jeśli uważasz, że ten ścieg jest ciekawym ściegiem, wypróbuj go, naucz się, zawsze warto mieć nowe umiejętności. Daj znać, jak Ci się podobał ten filmik, czy widziałaś kiedykolwiek taki ścieg, a może masz inną metodę robienia podobnych rzeczy. Podziel się tutaj z nami. Miło mi będzie, jeśli zostawisz palucha, a jeśli zostaniesz moim subskrybentem, to jest większa szansa, że nie przegapisz kolejnych filmików. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie, cześć!